Cześć, dziś pokażę Wam, jak w bardzo prosty sposób przygotować rybę po grecku. Na tacy mam kilka kawałków sandacza, rybę solę. Bierzemy się za tarcie warzyw. Warto sobie wszystko wcześniej przygotować. Ścieram dwie pietruszki, tarte warzywa przekładam do miski. Teraz pokroimy jeden średni por, dwie średniej wielkości czerwone cebule. Do głębszej patelni lub do garnka, kto co ma, wlewamy troszeczkę oleju i podsmażamy cebulę. Do zeszklonej cebuli dodaję teraz koncentrat pomidorowy. Smażam, on wtedy będzie smaczniejszy. Dodaję dwa liście laurowe, kilka ziaren ziela angielskiego, czarny pieprz, trochę płatków chili. Tak dla ostrości, jeśli ktoś nie lubi, nie musi dawać. Łyżeczkę słodkiej czerwonej papryki. Chwilę to podsmażam. Wlewam trochę białego, wytrawnego wina, ale nie dużo. Tak, tyci, tyci, dla smaku. Gdy wino się zredukowało, dodajemy trochę octu balsamicznego. Łyżeczkę cukru. I na koniec możemy wsypać warzywa, to znaczy por, pietruszkę i marchewkę. Wlewam trochę wody. Solił będę pod koniec. I tak będę dusił jakieś 20 minut, co jakiś czas mieszając. To przestawiam i będziemy smażyli rybę. Na patelnię wlewam olej i rybę smażymy na patencie, to znaczy najpierw w mieszance mąki ziemniaczanej i pszennej, następnie zanurzam szybko w wodzie i kładę na patelnię. Nie bójmy się, olej strzelał nie będzie, a patelnia zawsze będzie czysta. I możemy wysmażyć bardzo dużo ryb. Po kilku chwilach rybę odwracamy na drugą stronę. Jak widzicie, patelnia jest czyściutka, mąka się nie pali. I nie chlapie, i nie strzela. No i ryby mam usmażone, zobaczcie. I teraz na przemian będę przekładał z warzywami. Po całkowitym przestygnięciu wstawię do lodówki na całą noc i możemy próbować.